Dzień dobry, witam wszystkich widzów kanału Top Hunt TV. Jesteśmy dzisiaj na przepięknej strzelnicy w Kochcicach. Rozgrywają się tutaj zawody Mistrzostw Polski w kombinacji kulowo-śrutowej. Jest to kombinacja bardzo zbliżona do naszego pięcioboju kulowo-śrutowego, z małymi różnicami, gdzie strzelamy dwa kompaki, dwa trapy jako śrut na 100 rzutków i do tego 40 kul. 40 kul to 10 strzałów do rogacza ze słupka, 10 strzałów do lisa z leżącego,
Piotruś?
Jest dobrze.
No lepiej być nie mogło.
10 strzałów do kozicy z pastorału.
No młody może jechać.
Uratował się. No tu ładnie, żeby nie ta jedynka. No, żeby nie ta jedynka.
No, o tyle.
Jest poniżej dziesiątki, musisz strzelać nad kiełem.
No widzisz, no, kurwa, ja zapomniałem o tym i strzelałem normalnie, wszystko skupienia dobre.
Tutaj tak. Wyżej.
Poniżej.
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 5 strzałów do dzika w przebiegu i 5 strzałów do dzika z wolnej ręki na 100 metrów. Chciałem zachęcić wszystkich bardzo serdecznie naszych strzelców pięciobojowych do tego, by trenowali tę konkurencję, ponieważ przy niewielkich zmianach, które mogą zaistnieć przy wytrenowaniu dwóch konkurencji, lisa leżącego i dzika z wolnej ręki, jesteśmy w stanie być tak naprawdę potęgą w Europie, ponieważ kompaki i śruty strzelamy wyśmienicie. Jeżdżąc po takich zawodach jak Mistrzostwa Europy, Puchary Świata, widzę, że niczego nam nie brakuje już w śrucie, a przy niewielkim treningu kuli możemy naprawdę być bardzo wysoko.
W dzisiejszych mistrzostwach w Compact Sporting bierze udział wierchuszka polskiego strzelectwa, europejskiego, a nawet światowego strzelectwa i ja. Prawdę powiedziawszy, nie wiem, co tu robię, ale bardzo, bardzo, bardzo lubię strzelać kompaka. Rzadko mam okazję, bo nie mam czasu, a poza tym te strzelnice akurat się znajdują troszeczkę dalej od nas. U nas we Wrocławiu nie ma takiej strzelnicy typowo kompakowej, więc goszczę dzisiaj znowu w Kochcicach. Piękne zawody, naprawdę fantastycznie się to obserwuje. W tej chwili kończy się konkurencja w Kombinacji myśliwskiej. Bardzo spektakularna rzecz. Pierwszy raz w życiu, prawdę powiedziawszy, mamy okazję obserwować coś takiego. A w tej chwili zaczynamy kompaka, dzień pierwszy. Niestety ostatni dla mnie, dlatego że jutro nie mogę tutaj brać udziału. 100 rzutek, 4 osie, 100 punktów do zdobycia. Obstawiam wynik między 60 a 70 w moim przypadku. Natomiast wszyscy inni tutaj będą mieli wyniki na pewno powyżej 80, a myślę, że wielu, wielu strzelców w okolicach 90. No i jest też Remek Włodarczyk i paru innych kozaków, co będą mieli pewnie pod 100. Także chodźcie ze mną, zobaczycie, jak się strzela kompaka na najwyższym możliwym poziomie.
Komu kibicujesz? Tak nie rób. Komu kibicujesz?
W dniu dzisiejszym mam tylko dwie profesjonalne rzeczy: okulary i amunicję. Wszystko inne to jest amatorka, strzelba poharatana, Rapas Sporting 28 gram. Podobno właśnie z takich powinno się tutaj strzelać, także trzymajcie kciuki, żebym nie narobił wielkiej siary sobie i firmie Rapas.
Zawody trwają, strzelcy się dobrze bawią, trajektorie wspaniałe, wyniki wysokie. Także zapraszam częściej na nasz obiekt. Dobrze się pobawić.
Wyniki co prawda wysokie, ale to nie tylko mistrzowie cieszą się z tych wyników wysokich, ale również ci, którzy zaczynają swoją przygodę z strzelectwem parkurowym. Filip strzela 7-9, dobrze się bawi, jest możliwość poprawy tego wyniku i na pewno tak będzie w przyszłości. Generalnie te ustawienia dzisiaj były bardzo przyjazne po to, żeby ludzi przekonać do strzelectwa parkurowego, żeby się tego nie bali, bo to jest naprawdę wspaniała zabawa strzelić, podjąć 100 różnych rzutek tak naprawdę jednego dnia. Są wspaniałe warunki do tego, żebyście odwiedzali nas z całą rodziną i z dziećmi, i z małżonkami, swoimi kobietami. Ośrodek jest tak fajnie przygotowany, że nikomu się tutaj nudzić na pewno nie będzie.
Zachęcam wszystkich serdecznie, służę pomocą, jeśli ktoś będzie chciał, zawsze może do mnie przedzwonić. Wytłumaczę zasady, powiem, jak potrenować. Dziękuję bardzo.